Nowa paczka z ikoną dziewięćdziesiąt plus dodana do kodu gry. Oprócz niej wiele innych ciekawych paczek, które pojawią się w grze już niebawem. Zaraz powiem wam, które z nich będą w S B C, no i ile potencjalnie mogą kosztować. Dodatkowo Artem Dovbyk zwycięzcą głosowania na zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej. Jego karta w predykcjach zwraca na siebie mocną uwagę, bo te statystyki wyglądają po prostu cudownie. Za chwilę omówimy sobie, ile może kosztować, no i czy będzie warto go zrobić. I oprócz tego pokażę wam kolejne karty Ice and Fire, które już dziś wlecą do gry o godzinie dziewiętnastej. Pokażę wam również nową ewolucję Toty, która bardzo mocno powinna ruszyć rynkiem. Ostatni konkurs wygrywa wielu z was, mocno was pozdrawiam i po prostu jestem w szoku, że aż tylu z was poprawnie wytypowało ten wynik. Dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Bolonia-Genoa. Osoba, która poprawnie wytypuje, dostanie taką samą nagrodę jak zawsze. Jedyne, co musicie zrobić, żeby kwalifikować się do konkursu, to polubić ten film i mieć subskrypcję na moim kanale. Ostrzegam, bo zawsze to sprawdzam, także jak tego nie zrobicie, to i tak nie wygracie. Powodzenia! I szybko tylko przypominam, że już jutro o godzinie osiemnastej widzimy się na live'ie z nagrodami o łącznej wartości pięćset złotych. Jeżeli chciałbyś coś wygrać i na pewno nie chcesz tego pominąć, to zostaw suba już teraz, a jutro w odcinku ci jeszcze o tym wydarzeniu przypomnę i na pewno go nie pominiesz. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od nowości. Na sam start omówimy sobie wszystkie nowe paczki, jakie są zapowiedziane. Szybko przez to przejdziemy i lecimy do ciekawszych rzeczy, a mianowicie, jak widzicie, Donk, zaufane źródło, dodał, że mamy dostać takie paczki: osiemdziesiąt osiem plus pika i będzie to pik do wyboru jeden z dwóch, czternaście razy osiemdziesiąt osiem plus, w tym jedna ikona osiemdziesiąt siedem plus, no i paczka ze stoma kartami rzadkimi, złotymi, które będą zawierały czterdzieści siedem razy osiemdziesiąt cztery plus, no i trzy razy osiemdziesiąt osiem plus. Oprócz tych paczek mamy dostać również taką paczkę, paczka, która zawiera w sobie ikonę minimum dziewięćdziesiąt overalla. Ten screen, nie oszukujmy się, bardzo łatwo jest go przerobić, ale widziałem go, więc wam go pokazuję. Nie oszukujmy się, zaraz i tak dotrwamy do tego momentu, że takie paczki będą wlatywały do gry, więc wydaje mi się, że to tylko kwestia, nie wiem, tygodnia, półtorej tygodnia, aż taka paczka wleci do gry. Jak sobie wejdziecie na Futbina i ustawicie sobie ikony o minimum overallu dziewięćdziesiąt, naprawdę jest ich bardzo mało. Łącznie tych ikon jest aż trzydzieści pięć, czyli no aż albo tylko, no sobie sami odpowiedzcie. I jak widzicie, większość tych ikon są to ikony naprawdę bardzo drogie, także wydaje mi się, że gdyby paczka taka miała trafić do S B C, koszt tej paczki, koszt tego S B C wynosiłby około dwieście osiemdziesiąt tysięcy coinsów, tak aby to było gdzieś w połowie, no bo zobaczcie, naprawdę tych wiele i-, ikon kosztuje ponad, nie wiem, milion i jest w czym wybierać, także wydaje mi się, że paczka byłaby droga, ale oczywiście byłoby warto ją zrobić. No a teraz nowe karty Ice and Fire, które wlecą do gry już dziś o godzinie dziewiętnastej. Przed wami ekran, na którym widzicie tak naprawdę najważniejsze karty, które pojawią się w tym evencie, ale oprócz nich mamy również pokazane nowe karty, takie jak Spinazzola, takie jak Gavi i takie jak Sissoko. Te karty dopiero dzisiaj w nocy zostały pokazane, także pokazuję i wam, żebyście byli z tym na bieżąco. Cała drużyna tych kart najważniejszych Prezentuje się następująco, a jeżeli chodzi o to, jak te karty będą dawały zgranie i co one będą miały w sobie różnego, no to oczywiście będziemy mieli tego samego piłkarza w dwóch wersjach, w wersji lodowej, no i w wersji ognia. I oczywiście te karty po pierwsze będą się różniły statystykami, a po drugie karty ognia będą dawały boost do zgrania narodowości, a karty lodu będą dawały boost do zgrania klubowego, tak jak widzicie, czyli będą one miały jeszcze więcej różnic niż było to dwa lata temu. Wielu ludzi spekuluje, że taki oto Ramos miałby być w S B C, na pewno wtedy informy bardzo mocno by wyskoczyły, także informy sobie omówimy na końcu tego odcinka, także oglądajcie do końca. No odnośnie tego Ramosa, ja tego nie wiem, ja tylko mówię to, co czytałem. Według mnie jest to bardzo mocna karta, bardzo solidna i dziwnie, gdyby była aż tak dobra karta w S B C, ale ja mam takie nadzieję, ponieważ zawsze mogliby dać mu fajne wymagania i na pewno wtedy byłby ogólnodostępny i warty do zrobienia. No i mamy zwycięzcę zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej. Artem Dovbyk prezentuje się następująco. Oczywiście statystyki to tylko i wyłącznie predykcje, a cały Artem Dovbyk będzie w S B C. Różnie to tymi, z tymi potmami bywa, ponieważ one często nawet dodawane są w nocy, rano, w południe, także ciężko powiedzieć, no ale nie oszukujmy się, do wtorku powinniśmy go zobaczyć w S B C. Jeżeli miałby takie statystyki, jakie są w predykcjach, czyli takie, jakie widzicie na ekranie, kosztowałby na pewno z trzysta tysięcy coinsów, dziewięćdziesiąt pięć pace'a, osiemdziesiąt dziewięć strzelania, osiemdziesiąt sześć driblingu, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności, no i wszystko zależy od gwiazdek. Gdyby te gwiazdki były dobre, no to naprawdę karta cudowna. Fajnie, że tak robią, fajnie, gdyby te statystyki tak się prezentowały, ponieważ zawsze karta P O T M powinna być jakoś mocniej wyróżniona, ponieważ nie ma co się oszukiwać, jest to najlepsza karta z danej ligi, z danego miesiąca, także ja mam nadzieję, że taki upgrade on dostanie i zobaczymy, ile będzie kosztował. Jak wleci do gry, to oczywiście w odcinku wam omówię, czy warto jest go zrobić. A zwycięzcą zawodnika miesiąca Ligi Holenderskiej zostaje Brobbey. Oczywiście statystyki wyglądają nawet dobrze, ale na ten etap gry i tak jest za słaby. Gdyby miał dobre gwiazdki, na przykład pięć na pięć, okej, karta fajna na zmianę, idealna do zrobienia, no ale nie, no trzeba sobie to jasno powiedzieć, że z takimi statystykami, ze słabymi gwiazdkami nic on tutaj nie osiągnie i, i bardzo mało osób go zrobi. A na Discordzie cały czas trwa promocja minus dwadzieścia procent na rangę handlarz. Jest to specjalna ranga, która pomaga w zarabianiu coinsów. Na specjalnych kanałach macie wypisane wszystko od A do Z, jak zarabiać w zależności od tego, jaki macie budżet. Nieważne, czy masz aktualnie trzydzieści tysięcy coinsów, czy dwa miliony coinsów, i tak gwarantuję ci, że znajdziesz coś dla siebie. Oprócz tego masz tam gotowe filtry do snajperki, do flipowania i przede wszystkim całodobowy kontakt ze mną. Link do Discorda macie w opisie i w przypiętej wiadomości. Ja zapraszam, pisz do mnie na priv, to wszystko ci dokładnie wytłumaczę. Póki są jeszcze wolne miejsca i póki trwa promocja, to wydaje mi się, że warto skorzystać. Mamy potwierdzoną kartę Flashback. Danny Welbeck ma pojawić się w grze na dniach i to właśnie on pojawi się w S B C. Ja mówiłem wam, jak widzieliśmy, że będzie to karta z Anglii we wczorajszym odcinku, że wielu ludzi spekuluje, że będzie to Sterling. Ja na tego Sterlinga się napaliłem, ale niestety dostajemy Welbecka. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało z gwiazdkami, ponieważ statystyki no są takie sobie. Wszystko zależy od gwiazdek, jeżeli będą dobre, no to mam nadzieję, że będzie go warto zrobić. Zazwyczaj karty flashback są robione z myślą o graczach, także te karty mają małe wymagania.
No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Wydaje mi się, że jeżeli ta karta będzie się tak prezentowała, to będzie kosztowała około sto pięćdziesiąt tysięcy coinsów, a ja oczywiście mam nadzieję, że kolejną kartą flashback będzie Luis Suarez, bo dostaliśmy wczoraj info, że tych kart flashback ma pojawić się kilka, a nie tylko jedna, także ja mam nadzieję, że cały czas tego Suareza zobaczymy. A teraz kolejny temat, czyli nowa ewolucja Toty. Dzisiaj rano dostaliśmy informację, że taka ewolucja ma pojawić się w grze razem ze startem eventu Toty i mamy pokazanego Tchouameni, Tchouameniego jako kartę, która potencjalnie mogłaby się do tego upgrade'u nadawać. Jak widzicie, miałby on przechodzić przez dwie fazy, tutaj pierwsza faza i tutaj druga faza. Oczywiście event Toty kojarzy się z czymś najlepszym, z czymś bardzo dobrym, także ta ewolucja na pewno byłaby bardzo dobra i bardzo mocno boostowałaby karty, ale i też no pewnie byłaby bardzo droga, ponieważ wydaje mi się, że około, no nie wiem, ciężko mówić, jakie będzie miała, jakiego będzie dawała boosta, ale pewnie około dwieście tysięcy coinsów by kosztowała i chyba nikt by się wtedy nie zdziwił, ale zobaczcie, z takiego oto Tchouameniego, który aktualnie nie, nie nadaje się do gry, robimy takiego Tchouameniego, którego no chyba każdy chciałby mieć w swoim składzie, jeżeli potrzebowałby akurat solidnego środkowego pomocnika defensywnego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ponieważ aktualnie mamy zerowe informacje tak naprawdę na temat tej ewolucji. Wiemy tylko, że ona się pojawi podczas eventu Toty, ale nie, nie wiemy, jakie będzie miała wymagania, nie wiemy, jakiego będzie dawała boosta, także ja będę szukał tych informacji i w jutrzejszym odcinku jeszcze ten temat sobie zupgrade'ujemy. Teraz pokażę wam oficjalny design kart Toty, ponieważ dostaliśmy oficjalne karty Toty i według mnie grafik po raz kolejny no zasługuje na podwyżkę. Na sam start lecą po prostu zwykłe karty Toty, niby tylko zwykłe, a i tak według mnie bardzo piękne, no ten design nie ma co mówić, no, no wygląda po prostu bardzo ładnie. Teraz wyróżnienia Toty, one też również niczego sobie, jak na zwykłą kartę, która aż tak bardzo dobra nie będzie, aż tak bardzo istotna nie jest, no to też wyglądają one bardzo ładnie. No i icon Toty, czyli ikony, które według mnie połączenie tej kolorystyki śnieżno-białej z tym niebieskim wygląda po prostu cudownie. Ten złoty wiadomo musiał być, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, Toty kojarzą się z czymś najlepszym, z czymś takim drogim i dobrym, no to ten kolor złoty idealnie to oddaje. Według mnie naprawdę te karty wyglądają ślicznie. Mam nadzieję, że te karty Toty i wszystkie ikon Toty będą dropiły również tak ślicznie. Wczorajszy content i jej się nie postarało. Dostaliśmy tylko i wyłącznie Dawida Trezeguet, który jest na środkowej pomocy. Opinię ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo według mnie karta ma idealnie dobraną cenę do statystyk, jakie posiada. I według mnie ani nie jest za droga, ani nie jest za tania. Te statystyki, jakie ma, idealnie oddaje cena. cztery na cztery gwiazdki, osiemdziesiąt dwa balansu, osiemdziesiąt trzy zwinności, osiemdziesiąt dwa staminy, no i tylko i wyłącznie średnia, średnia pracowitość. Według mnie karta mimo wszystko nie warta do zrobienia, po prostu będzie klocowaty, będzie, nim, będzie wam się ciężko nim grało, ma on prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu i tylko osiemdziesiąt dwa balansu, no i ta średnia, średnia pracowitość, nawet z cieniem czy z kotwicą, no, no według mnie nie, nada, nie nadaje się po prostu do zrobienia i ja osobiście wam go odradzam. Nie miałem przyjemności na niego grać ani go testować, także no ciężko mi też tak mówić, ale po samym tym, co widzę na papierze, no, no po prostu mogę stwierdzić, że nie warto go zrobić. A teraz coś dla osób, które lubią sobie zarobić coinsy, które lubią inwestować, ponieważ oczywiście informy, jak wiecie, już dziś wieczorem nowy event, także te informy mogą bardzo mocno urosnąć. Aktualnie kosztują one w okolicach trzydziestu tysięcy coinsów na obydwu platformach.
Miałem na myśli oczywiście konsole i komputery, no i chodzi o to generalnie, że te informy mogą być dzisiaj bardzo mocno wymagane, więc cały czas polecam w nie inwestować, tylko inwestowałbym w nie w cenach poniżej trzydziestu tysięcy coinsów, ponieważ jak bierzecie poniżej trzydziestu tysięcy coinsów, macie bardzo małe ryzyko straty i duży potencjalny zysk. Gdyby dzisiaj rzeczywiście o dziewiętnastej pojawił się w S B C Ramos, no to na pewno te informy by bardzo mocno skoczyły i ładnie dałyby one zarobić. Jednak miejcie na uwadze to, że dzisiaj o dziewiętnastej możemy nie dostać nic ciekawego i na przykład będziemy musieli te informy podtrzymać kilka dni i na przykład poczekać do tego, aż te dobre paczki wlecą dopiero do S B C. Także miejcie na uwadze to, że nie wiemy, kiedy te informy sprzedamy, ale potencjalnie mamy bardzo dużą szansę na zysk. Także ja na spokojnie brałbym te informy poniżej trzydziestu tysięcy coinsów. Nie jest to niemożliwe, ponieważ dzisiaj rano już tych informów wiele nabrałem. No i tak naprawdę według mnie jest to inwestycja pewna, ponieważ jak nie dzisiaj, jak nie jutro, to w przeciągu tygodnia na pewno te informy bardzo mocno do chociaż tych trzydziestu sześciu, trzydziestu siedmiu tysięcy coinsów skoczą. Raz na około dziesięć piętnaście odcinków pokazuję mój skład, żebyście wiedzieli, co u mnie słychać. Tak naprawdę przez ostatni czas bardzo mało się tutaj zmieniło, ponieważ cały budżet, jaki mam, poświęcam na flipowanie i cały czas ten budżet wydaję. Także jeżeli chodzi o karty, wszystko wygląda chyba tak, jak wyglądało ostatnio. Gram sobie aktualnie takim składem. Wiem, że Saint-Maximin nie ma zgrania, ale nie da się tego składu po prostu ustawić tak, żeby wszyscy mieli zgranie. Jeżeli chodzi o jak to wygląda w grze, w grze wygląda to w sposób następujący. Na ataku Eusebio i Stoiczkow, boki pomocy to Kaka, Saint-Maximin, no i w środku pola Frenkie de Jong i Ramirez. Tak aktualnie to zbudowałem. Skład, tak jak powiedziałem, jest aktualnie w przebudowie, ale czekam sobie, żeby ten skład dopiero skupić po toty, ponieważ to, co mówiłem wczoraj, nastąpi bardzo duży crash market i bardzo dużo na tych kartach mogłem stracić, a ja teraz aktualnie jestem na fazie odkładania paczek na toty. Mam już aktualnie odłożone ponad dwadzieścia siedem paczek, także wydaje mi się, że jak sobie zrobimy streama podczas toty, to czwarty rok pod rząd na pewno jakąś kartę toty trafimy, a ja oczywiście życzę wam powodzenia, życzę wam jak najlepszych dropów z paczek. Widzimy się jutro o czternastej w odcinku i jutro o osiemnastej na live z nagrodami o łącznej wartości pięćset złotych. Siemano!